Siódma, dziewiąta. Gość poranka.
Pani Anna Kwiecień, posłanka Prawa i Sprawiedliwości, jest dzisiaj z nami na łączach telefonicznych. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam panią redaktor, witam słuchaczy.
Temat, który od wczoraj rozgrzewa. Jak pani poseł uważa, dlaczego politycy Prawa i Sprawiedliwości zagłosowali w Europarlamencie przeciw uznaniu Tarczy Wschód za flagowy projekt dla bezpieczeństwa Unii Europejskiej?
Dlatego, że pani redaktor, tak naprawdę całe bezpieczeństwo nasze, bezpieczeństwo w rozumieniu militarnym, przekazujemy te kompetencje do Unii Europejskiej. Ja, pani redaktor, nie mam zaufania do tego, do takiego rozwiązania, w którym to rozwiązaniu o tym, czym, w jakiej ilości, za jakie pieniądze, kiedy, na bazie jakich planów obronnych będzie służył czy reagował polski żołnierz. A ta decyzja będzie tak naprawdę decyzją Brukseli, a realnie decyzją Berlina i Paryża. Więc moim zdaniem jest to potężne niebezpieczeństwo dla naszego państwa. To jest pierwsza sprawa. Po drugie, tak naprawdę, pani redaktor, w tym jest jeden zamysł wypchnięcia Stanów Zjednoczonych tutaj z Europy. Od lat niestety obecni politycy krajów zachodnich wyrażają się pogardliwie o NATO. Ja tylko przypomnę zarówno pana Macrona, jak i dzisiaj kandydującego na kanclerza Niemiec, który wprost mówi, że tutaj trzeba pozbyć się Stanów Zjednoczonych z Europy. No, to jest dalece nie tylko nierozważne, ale to jest po prostu wielkie niebezpieczeństwo dla Europy, a szczególnie dla nas, bo my jesteśmy państwem, które stanowi wschodnią flankę. To my graniczymy z Rosją i z Białorusią, nie Niemcy. Więc po prostu te zapisy, które są w tym dokumencie, są po prostu dla nas bardzo niekorzystne. Odejście od wymogu jednomyślności na rzecz głosowania większością kwalifikowaną przy podejmowaniu decyzji w Radzie Europejskiej, czyli w Radzie Ministrów, i natychmiastowa elastyczność w celu usunięcia obecnych ograniczeń w finansowaniu obronności. Więc pani redaktor, prawda jest taka, że Unia Europejska chce zaciągnąć ogromny dług, który my Polacy będziemy żyrować, przepraszam, zabezpieczać, podobnie jak w KPO. Te środki finansowe będą trafiać do niemieckich, francuskich fabryk. Już Niemcy szykują się na jakby ściągnięcie tych pieniędzy do swojej gospodarki, bo gospodarka niemiecka szoruje po dnie. A potem my, pani redaktor, jeszcze zapłacimy im za ten sprzęt. I de facto jak używać, jak korzystać, kody bezpieczeństwa będą w rękach, przepraszam, że tak powiem wprost, generalicji i ludzi, którzy będą decydować tak naprawdę o całej obronie Europy. No, trzeba się stuknąć w głowę, czy ktokolwiek, znając naszą historię, może mieć zaufanie w tych obszarach do Niemiec czy do Francji?
To jak zatem pani poseł zrozumieć słowa premiera Donalda Tuska, który pisze na X-ie: tylko poplecznicy Rosji zagłosowali przeciw, w tym PiS. Zatem Prawo i Sprawiedliwość jest poplecznikiem Rosji. Jak to rozumieć?
Nie, pani redaktor, dokładnie odwrotnie. Poplecznikiem Rosji od dawna jest Donald Tusk. On jest poplecznikiem Niemiec, a jeśli jest poplecznikiem Niemiec, to też jest poplecznikiem Rosji. Reset nie był przypadkiem. To on cały czas mówił, że nikt nie będzie tutaj niszczył relacje z Rosją. Ja oczywiście niedokładnie to mówię, bo w tej chwili nie zacytuję tych słów. To on, pani redaktor, umarzał dług Gazpromowi w roku 2010 w kwocie 1 200 000 000. To on, pani redaktor, zrezygnował z tarczy antyrakietowej po przyjeździe od Putina i mówiąc, że Putin nie jest entuzjastą tego rozwiązania, mimo że tarczę antyrakietową chcieli nam wtedy sfinansować Amerykanie. To oni zapraszali, Sikorski podejmował tu Ławrowa przy odprawie ambasadorów. To za ich czasów PKW jeździła na szkolenia do Moskwy. To milion dowodów na poplecznictwo, nie mówiąc już o bardzo niekorzystnym, wieloletniej umowie na zakup gazu z Rosji. A pani redaktor, przykrywka tak zwaną tarczą wschodnią to jest po prostu śmiech na sali, bo skoro tarcza wschód została dodana do rezolucji poprawką, to oznacza, że rezolucja nie była o tarczy wschód. Więc mówienie to był po prostu taki wybieg. Wybieg w ostatnim momencie wpadli na pomysł, żeby przykryć te wszystkie niekorzystne wpisy, to wrzucimy poprawkę o tarczy wschód.
Ale pani redaktor, nie o tarczę Wschód tu chodzi. Tu chodzi o to, że my kompetencje związane z obronnością oddajemy Komisji Europejskiej, a tak naprawdę oddajemy Berlinowi. To jest po prostu zdrada. Dla mnie to jest zdrada. A to, co mówi Tusk, pani redaktor, przecież Tusk to na każdym kroku kłamie. Co tu dużo mówić? To, co on mówi, to są brednie po prostu. Nawet mi się odnosić do tego nie chce. To głosowanie ze strony na tak w sprawie tej rezolucji to jest po prostu haniebne dla tych eurodeputowanych i dla samego Tuska.
A skoro, pani poseł, już mówimy o tym bezpieczeństwie, to w jakim miejscu dzisiaj jest Polska, jeśli o bezpieczeństwie mowa właśnie? Dzisiaj jakiekolwiek sojusze mają jeszcze znaczenie?
Pani redaktor, mają, absolutnie mają. Proszę zauważyć, Ukraina 3 lata walczy i każdy, nawet te, przepraszam, nie będę tutaj reklamować pewnej telewizji, ale telewizji, która na pewno jest niezwykle krytyczna w stosunku do prawa i telewizji. Na początku wojny pojawiały się takie artykuły na portalach, że fakt, iż Stany Zjednoczone wsparły Ukrainę tak zwaną ochroną informacyjną, prawda, i ten cały system Starlinków od Muska, pani redaktor, to zmienił oblicze tej wojny. Czyli proszę zauważyć, mimo że Ukraina nie jest w NATO, to Stany Zjednoczone bardzo mocno zaangażowały się we wsparcie Ukrainy i tak naprawdę Ukraina od 3 lat walczy, dlatego że ma wsparcie ze strony takich sojuszników jak Stany Zjednoczone czy Polska. Nie takich sojuszników jak Niemcy. Gdyby Polska nie zareagowała w pierwszych miesiącach wojny, tak jak zareagowała, tylko zareagowała tak jak Niemcy, to sprawdziłby się scenariusz Putina, czyli Ukraina by dosłownie po 2 czy po miesiącu padłaby, gdyby nie miała wsparcia Ameryki i wsparcia Polski. Owszem, później pod wpływem różnych dyplomatycznych działań i administracji Bidena, i polskiej. Ja przypominam ofensywę dyplomatyczną pana Mateusza Morawieckiego, który przejechał po wszystkich stolicach dosłownie na chwilę przed rozpoczęciem wojny, żeby tutaj wspierać Ukrainę. Ja tylko przypomnę,
To też było w naszym interesie, w interesie Polski.
no ale panie redaktorze, w interesie całej Europy.
Dokładnie.
W interesie całej Europy, absolutnie tak. Dlatego sojusze, i odpowiadam na pani pytanie, dlatego sojusze są że tak powiem, dobre, sojusze są potrzebne i sojusze wzmacniają i nie ma lepszego sojuszu niż Sojusz Północnoatlantycki NATO. I dzisiaj wypychanie NATO z Europy to jest po prostu szaleństwo. A czym zastąpimy choćby system tych Starlinków? Nie ma lepszego rozwiązania dzisiaj. I nie będzie, pani redaktor. I nie będzie. A czym zastąpimy najnowocześniejszy system zarządzania polem walki, który mają Stany Zjednoczone i który ma Polska dzięki sojuszowi ze Stanami Zjednoczonymi?
Zatem z kim o relacje Polska powinna dbać najbardziej?
Oczywiście musimy dbać najbardziej ze Stanami Zjednoczonymi, bo to jest armia najsilniejsza dzisiaj na świecie, ma ponad 1 200 000 zaciągniętych żołnierzy plus, panie redaktor, najlepszy, najnowocześniejszy sprzęt. I tutaj ten sojusz jest dla nas absolutnie priorytetowy. No i powinniśmy oczywiście budować dobre relacje z państwami Unii Europejskiej, ale tutaj, pani redaktor, prawda jest taka, że te państwa, my na jakieś wielkie wsparcie nie możemy liczyć. Przecież dzisiaj armia Bundeswehra to jest po prostu zaorana, pani redaktor. Nie ma czegoś takiego. Oni dopiero będą budować Bundeswehrę. Ja już nie mówię o potencjale ludzkim. Czy pani wie, że w 2023 roku Stern przeprowadził badania w Niemczech i okazuje się, że tylko 17% Niemców powiedziało, że w sytuacji ataku na Niemcy broniłoby swojego państwa z bronią w ręku? 60% uciekłoby, wyjechałoby. To oni, pani redaktor, przyjdą bronić Polski? Naprawdę ktoś w to wierzy? Czy młodzi Francuzi, pani redaktor, podobnie jak dzisiejsza armia francuska w stosunku do armii z lat 90. to jest o połowę mniejsza, nie mówiąc o wyposażeniu?
Obyśmy nigdy nie musieli się o tym przekonywać, czy ktokolwiek będzie chciał walczyć.
Nigdy. Dlatego my, pani redaktor, musimy budować swoje bezpieczeństwo militarne na własnych zasobach, zarówno ludzkich, jak i materiałowych i przede wszystkim na sojuszu z, moim zdaniem, z trzema najpotężniejszymi armiami, które są dzisiaj w NATO. To jest, pani redaktor, armia amerykańska. Trzeba rozmawiać z turecką armią i nie obrażać się na Erdogana. Dobrze, że pojechał premier do Turcji. Pierwszy raz mam powód do tego, żeby go pochwalić.
i na armii brytyjskiej. To są trzy państwa i proszę zauważyć, że armia brytyjska też natychmiast zareagowała i pomagała Ukrainie. Natomiast Niemcy nie udostępniły nawet swojej przestrzeni powietrznej w pierwszym miesiącu, bodajże w pierwszych miesiącach, po to, żeby przewieźć na Ukrainę pomoc. Pamięta pani, jak samoloty musiały omijać Niemcy, żeby móc przyjechać z pomocą zarówno na kilka dni przed wojną, jak i po rozpoczęciu działań. Tacy są nasi sąsiedzi za Odrą.
Pani poseł, spoglądam na zegarek. Mamy jeszcze jeden temat, to jest kampania prezydencka, która trwa, która nabiera tempa. Pani poseł uważa, że kandydat popierany przez Prawo i Sprawiedliwość Karol Nawrocki dobrze radzi sobie w tym wyścigu?
Tak, bardzo dobrze.
Bo niektórzy mówią, że jest zbyt mało wyrazisty, że ta jego kandydatura musi być taka bardziej charakterna.
Świetnie.
Takie opinie można gdzieś w tej przestrzeni medialnej dostrzec.
Pani redaktor, ja pani powiem jedną rzecz. Wszyscy z opozycji ciągle podpowiadają nam, zmieńcie Karola Nawrockiego. Czy pani wierzy w to, że opozycja walczy o to, żebyśmy wystawili lepszego kandydata?
Na zmianę chyba jest już za późno.
Nie, myśmy jeszcze nie zarejestrowali kandydata, wie pani. Oczywiście najlepszym kandydatem jest Karol Nawrocki. Nie wierzę w żadne, że tak powiem tutaj, w żadną troskę ze strony opozycji o to, że my mamy jakiegoś słabego, za mało wyrazistego. Karol Nawrocki jest znakomity. Ja byłam na kilku spotkaniach, widzę, jak świetnie po prostu jak świetnie na niego reagują obywatele polscy, jaki nawiązuje świetny kontakt. Jest człowiekiem naprawdę świetnie przygotowanym do pełnienia tej funkcji. I uważam, że jedyna osoba, która jest w stanie wygrać z Trzaskowskim, to jest Karol Nawrocki. I to się stanie, dlatego że domknięcie systemu to jest tak naprawdę likwidacja państwa polskiego. Nawet się nie zorientujemy, kiedy okaże się, że owszem, żyjemy na terenach polskich, ale państwa już nie mamy.
A jest pani zaskoczona tym dość dużym poparciem Sławomira Mentzena, który cały czas gdzieś utrzymuje trzecie miejsce w tych sondażach, no i depcze po piętach Karolowi Nawrockiemu.
Pani redaktor, Nawet sam pan Mentzen powiedział, że on w telewizji, w wywiadzie powiedział, że on wie, że jemu pompują te, że tak powiem, sondaże, a Nawrockiemu obniżają. Nawet on użył takiego określenia. On ma świadomość, naprawdę, proszę mi wierzyć. Owszem, ja się cieszę, że młodzi mają prawicowe poglądy. Zdecydowanie wolę, żeby przychodzili na spotkania młodzi z Mentzenem, a przychodzą też z Karolem Nawrockim, niż żeby przychodzili na spotkania z Trzaskowskim i z Hołownią. Więc pani redaktor, to, że prawicowi kandydaci mają takie wsparcie i nawet takie sondaże, w co ja nie do końca wierzę, szczególnie w odniesieniu do pana Mentzena, ale także w odniesieniu do pana Karola Nawrockiego, bo pani redaktor, to jest niepoważne mówienie, że Karol Nawrocki ma na poziomie 20 paru procent, skoro PiS ma na ponad 30. Nasz elektorat jest dzisiaj tak zmobilizowany, nieporównywalnie bardziej niż w wyborach parlamentarnych w roku 2023. Ja to wiem, bo wiem, jak ludzie przychodzą, dzwonią do nas, jak zbieraliśmy podpisy, to różnica była przeogromna, więc ja po prostu w te sondaże nie wierzę. Natomiast wierzę w to, że Polacy dostrzegli, jak destrukcyjna jest polityka realizowana dzisiaj przez Tuska i przez jego przystawki. I że jedyna droga to jest prawicowe poglądy. I wierzę, że młodzi zaczynają to dostrzegać. Dlatego popularność Mentzena i wierzę głęboko, że pan Karol Nawrocki wygra w tym wyścigu, będzie prezydentem i uratuje Polskę.
Pełna nadziei, energii i wiary pani Anna Kwiecień, posłanka Prawa i Sprawiedliwości, była naszym gościem w poranku Siódma9. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję. Pozdrawiam wszystkich.
Siódma, dziewiąta. Gość poranka.